Cześć! Dzisiaj, zgodnie z obietnicą, bo na TikToku prowadzę też jakieś tam live'y, przygotowuję materiał z różnych gadżetów, czy podstawowych, takich bym powiedział, narzędzi, które nam służą do ostrzenia łańcucha w pilarce spalinowej. Mam tutaj kilka, powiedzmy, od najprostszych do trochę bardziej już tam przemyślanych, przekombinowanych i chciałbym omówić. Nie będę tutaj zaznaczał, który jest najlepszy, który jest najgorszy. W odpowiednich rękach najprostszy sobie i tak, z najprostszym sobie każdy poradzi. W nieodpowiednich rękach nawet najlepszy gadżet nie sprawdzi się jak należy. To musicie sobie sami określić. <clears throat> Są tu różne przedziały cenowe, nie będziemy cenami teraz rzucać, to już powiedzmy u dealerów, czy na stronkach sobie poszukacie. Ale no, to może zaczynajmy. Najprostszym, najpodstawowszym elementem jest nic innego jak po prostu pilnik z uchwytem, z rączką. Pilniki należy pamiętać, że są różne grubości i te grubości będą, im większy łańcuch do większej piły, tym grubość pilnika będzie większa. Do najmniejszych akumulatorowych bądź tych gałęzióweczek, gdzie jest 1/4 łańcuch, korzystamy z pilniczka o średnicy 3,2. Później do tych najbardziej popularnych domowych będzie to czwóreczka, do 3,2, 5, 4,5 bądź 4,8 i pion do 3/8 pełnego dłuta, takiego dużego, to będzie 5,2. Zawsze to można się skonsultować, dowiedzieć u dealera, posprawdzać. Ta wiedza nie jest jakoś mega kryta. I tak, najprostszy, czyli ktoś, kto już ma doświadczenie, wie jak używać, to jest przede wszystkim zwykły po prostu pilnik z rączką. <clears throat> Tu trzeba pilnować się i patrzeć, jaki mamy kąt na zębie i w miarę się go trzymać i wiedzieć, jak nie pochylać tego pilnika, żeby nie uszkadzać prowadzących, co zauważyłem, że wiele osób zamiast trzymać równolegle, nie, przepraszam, prostopadle do prowadnicy, to zaczynają pochylać. Tak jak mówiłem, na żywym organizmie, na prowadnicy, jak to by było, jak to wygląda, to ostrzenie. O, starałem się tu jakoś w miarę tą perspektywę złapać, mam nadzieję, że będzie w miarę widoczne. Pierwsze co, nasz podstawowy taki ten pilniczek, tyle tylko, że z uchwytem. I tak jak mówię, tu musimy patrzeć, jak nam się ten ząb układa i pilnować tego. I ostrzenie to jest nic innego jak odpychanie najlepiej od siebie Warto jest pilnować, żeby ten pchać w stronę zęba i troszeczkę do góry, żeby nie jechać po dolnej części, tu po tej strefie, tylko żeby faktycznie jechać po dłucie. No i jest ryzyko pochylenia nam wtedy tego pilnika i jazdy tu po tym naszym ogniwie łączącym, co nieraz widzę, że one są tu pięknie zeszlifowane, czyli ktoś ostrząc nie jedzie u góry tu po dłucie, gdzie należy, tylko jeździ sobie po dolnej części i praktycznie nie ostrzy, lub po prostu stosuje tą maszynkę i za głęboko wchodzi, <clears throat> lub stosuje zbyt gruby pilnik i wtedy też nieprawidłowo to się wszystko dzieje. I tak jak mówię, jedziemy od siebie. Najlepiej jak właśnie jest to wszystko ładnie złapane w imadło.
Innym patentem jest dalej nasz, powiedzmy, podstawowy pilnik, który występuje wszędzie, ale już rączka jest z takimi dwoma dodatkowymi uszkami, które służą temu, że mamy na nich nabity kąt 35 bądź 30 stopni i on nam podpowiada przy przyłożeniu do prowadnicy, czy idziemy pod dobrym kątem, czy nie. Jest to uchwyt sztilowski. Większość sztilowskich, praktycznie wszystkie sztilowskie łańcuchy są na kącie 30 stopni. Chyba Husqvarna idzie na 35. No to mamy tutaj powiedzmy na oba kąty przygotowane, żeby można było wygodniej pracować.
I ten uchwyt co nam daje? Ten uchwyt nam daje to, że jak mamy ten nasz kąt 30 stopni, to go sobie wtedy jesteśmy w stanie przyłożyć do prowadnicy z góry, przypatrzyć, czy dobrze wszystko leży i jechać wtedy zgodnie z tym kątem. Dojeżdżać, widzieć, że jest tak, jak powinno być, a nie na przykład później te 35 stopni zwiększyć ten kąt, przez co widać, że później tu już nam się robi taka szczelinka. Tak jak mówiłem, na 30 jest <clears throat> sztilowski.
Kolejnym takim rozwinięciem całej myśli i ułatwiającym pracę jest taka prowadnica. Czyli dalej mamy podstawowy <clears throat> pilniczek z drewnianą rączką, ale pilnik wprowadzamy w taką metalową prowadnicę. Możemy to jako oddzielne akcesorium sobie kupić razem z pilnikiem z rączką i tu u góry będzie to później widać, jak będę z innej perspektywy nagrywał. Mamy wskazania kątów, które przykładamy do prowadnicy i widzimy wtedy te nasze 30 stopni. Tu już nie dają 30-35, tu już jest tylko z automatu 30 bądź jeszcze tylko 10. 10 to zazwyczaj widiowy, ale to pilnikiem widiowego nie naostrzymy. No i te prowadniczki są dedykowane pod grubość pilnika, żeby tu prawidłowo to wszystko się działo. To już nam troszeczkę ogranicza pochylanie.
w stosunku do prowadnicy, że już tak nie uszkodzimy. No i kolejny duży plus, że pilnik nie idzie po dole, jak ktoś źle prowadzi, tylko fajnie nam się już na zębach tnących opiera na tej blasze i wtedy ostrzymy faktycznie to, co mamy naostrzyć, czyli dłuto, a nie lecimy po dolnej części i nie dochodzi do ostrzenia. No i ona tutaj troszeczkę nam już życie ułatwia, dlatego że jak położymy, żeby nam już pilnik siadł w zębie, tak jak należy, żeby mi nie uciekało, zablokujemy hamulec, to mamy możliwość zobaczyć już, żeby prowadnica z tą linią nam się ładnie układały równo. To jest jeden chyba z lepszych patentów, ponieważ możemy fajnie, solidnie trzymać to wszystko z tym uchwytem. <clears throat> Nie zagłębiamy się, nie zeskakujemy w dół. Jest jeszcze ryzyko pochylania, ale jak dobrze to będziemy trzymać, lekko napychać na ząb, no to wtedy mamy te przeciągnięcia w miarę widoczne. Ustawiamy kąt, patrząc z samej góry i podpychamy. I znowu ustawiamy kąt, widzimy to i podpychamy. Tego typu gadżet pozwoli nam wprawić się nawet z tym wszystkim. No i tak jak mówię, on się fajnie ślizga na innych zębach, nie pozwala nam, że pilnik wsadzimy dużo, dużo niżej. Rozwinięciem takiego prostego uchwytu jest cały zestaw w ładnej, wygodnej saszetce, która jest zapinana na klipsy, z instrukcją też od razu. I w tym zestawie mamy już trochę więcej rzeczy, które nam się przydadzą do pracy. Poza tym jakże podstawowym prowadnikiem dostajemy jeszcze płaski pilnik do zbierania ograniczników, <clears throat> o czym też troszeczkę opowiem, ponieważ ogranicznik zabezpiecza nam przed pełnym zagłębianiem się zęba w drzewie, przez co łańcuch nam nie szarpie, te szarpnięcia jako wibracje nie są przenoszone na silnik. No i jeszcze do takiego zestawu dostajemy przymiar. Przymiar, gdzie możemy sobie sprawdzić, czy mamy kąty jak należy, pokontrolować. Przymiar, który nam pozwoli sprawdzić, czy już nie jest zbyt mocno wyeksploatowana prowadnica. Jednocześnie tą końcówką możemy sobie też przeczyścić prowadnicę do ogarnięcia. I z drugiej strony on przede wszystkim służy nam do tego, żeby sprawdzić, czy ogranicznik nie wymaga już zebrania.
Kładziemy sobie. No jest niestety łańcuch, który już ma zjechany ogranicznik całkowicie.
Hop. I widzimy z tej odpowiedniej perspektywy, aż kamera nie ułatwia, czy ten ogranicznik nam się chowie, czy wystaje. Wiadomo, my to opieramy na dłutach, na dłucie, tak żeby było widać, czy to jest jeszcze wymaga zeszlifowania, czy już nie.
Dłuta w większości łańcuchów idą pod kątem, więc z czasem szlifowania, spiłowywania, ostrzenia opadają i w związku z tym ogranicznik też musi być stopniowo zbierany. Kolejnym gadżetem, który jest proponowany, są takie saneczki, które do nich niestety trzeba sobie oddzielnie wtedy dobrać pilnik. <clears throat> Są one dedykowane pod różne rozmiary i tu chodzi przede wszystkim też o wielkość pilnika, to jest raz. Jest tutaj na takich fajnych rolkach, które nam będą prowadzić ten pilnik, ale te rozmiary tutaj prowadzeń nie pozwolą nam na inny rozmiar prowadnicy i łańcucha wejść, więc w momencie, kiedy my to zakładamy, będziemy mieli tylko i wyłącznie pod dane wielkości prowadnic. Próbowałem, bo to mam typowo pod łańcuchy Pico Micro Mini, czyli te 1.1, nie 1.3. Na 1.3 on już nie siada, on już się nie zagłębia jak należy.
Już tutaj próbowałem, eksperymentowałem i trzeba wiedzieć, bo mamy dłuższe i krótsze zagłębienie. O, tutaj to dobrze widać. I trzeba wiedzieć, które zagłębienie z której strony ma iść, żeby nam prawidłowo te saneczki siadły na tym wszystkim, żeby to ostrzenie faktycznie można było przeprowadzić prawidłowo. Jest ten gadżet taki, bym powiedział, mało intuicyjny. Może jeśli się go całego opanuje jak należy, sprawdza się idealnie, ale jak widać, jak go się nie ułoży jak należy, to kończy się to wszystko tym, że cały pilnik gdzieś jest w powietrzu, ponad tym wszystkim. Więc przy używaniu tych saneczek, jeśli się dobrze nie nauczymy i nie przeszkolimy, to może się okazać, że my sobie bardziej stępimy ten łańcuch niż naostrzymy, ponieważ one nie do końca pozwalają wjechać nam tam, gdzie powinno to być, nie pozwalają nam naostrzyć tego, gdzie należy. Nawet mam wrażenie, że tutaj przejechałem po górnej części zęba, uszkadzając go całkowicie, spłaszczając, więc <clears throat> jak widać, Specjalnie się chyba nawet, bym powiedział, nie przygotowałem, żeby można było pokazać i zobaczyć, jak ktoś, kto jeszcze z tego nie korzystał i zacznie bez pełnego instruktażu się bawić, może skończyć z zabawą, z ostrzeniem tego, jak to może się niestety zakończyć, więc trzeba być naprawdę ostrożnym, jeśli mówimy dokładnie o tym patencie.
I ostatnim krokiem, jaki mamy, jest to nic innego jak taki już chyba najdroższy w tym wszystkim i najbardziej zaawansowany. Może nie ma wszystkich elementów jak tutaj, może nie zrobi wszystkiego za nas, bo trzeba mieć oko tutaj na to, jak są układane prowadniki. No i trzeba się nauczyć prawidłowo go przykładać. To jest cały taki gotowy zestaw dwóch pilników, czyli mamy z jednej i z drugiej strony okrągły pilnik i jednego dużego kwadratowego pilnika. I ten zestaw dla najbardziej osoby takiej, bym powiedział, nie znającej się na tym wszystkim, jak tylko dobrze będzie wiedziała, jak przyłożyć te pilniki, no to wykonuje za jednym, dwoma pociągnięciami dwie roboty naraz, czyli jednocześnie nam ogarnia ząb tnący i jeśli jest taka potrzeba, bo prowadniki nam trzymają, to od razu zbiera też ogranicznik. Więc jest, bym powiedział, takim narzędziem <clears throat> 2 w jednym, które najszybciej pozwala nam w terenie faktycznie to wszystko ogarnąć i naostrzyć. Niestety kosztowo wypada najwięcej, najdrożej. No i jak to większość z tych zestawów, one są dedykowane, czyli jeśli mamy jeden typ łańcucha, jeśli mamy kilka różnych typów łańcuchów, no to nie kupimy go uniwersalnie, tylko jest on, jeśli jest do 3/8, to pojedzie do 3/8, jeśli jest do 3,25 bądź 3/8 pełne dół, to tego dużego już takiego 1,5, 1,6, no to nie będzie nam pasował do tych mniejszych łańcuchów. <clears throat>
Z nimi to jest tak, że je trzeba dobrze ułożyć. Wiadomo, pilnik w dół wystający z jednej strony, tak żeby nam nic nie uciekło. Jak dobrze ułożymy, to nam tutaj te wszystkie prowadniczki wskakują tam, gdzie trzeba. Też się musimy pilnować z kątem, który nas interesuje do ostrzenia, czyli patrzymy z tymi liniami, żeby nam się równo układały i jedziemy z tematem. Jest wygodne, solidne, fajne przytrzymanie, więc też idzie łatwo, fajnie to wszystko prowadzić, że łapiemy sobie i przeciągamy. Trzeba się tych linii pilnować, więc to nie zrobi za nas całej roboty, ale jednocześnie zbieramy i jedno, i drugie, więc <clears throat> też mamy z automatu wszystko później fajnie przygotowane. No i po zmianie
Kierunku, to też wtedy wiadomo, ustawiamy sobie kąt. Tu jest z automatu już te 30, nic więcej nie jest, bo to jest stricte dedykowane. Wymaga więcej siły, więc ten element świetniej sprawdzi się, jak mamy jednak całe ostrzenie na imadle, ponieważ mamy opór z jednego i drugiego pilnika, przez co będzie jednak trudniej ostrzyć.
Mam nadzieję, że jeśli zastanawialiście się, bądź potrzebowaliście jakiejś dodatkowej wiedzy odnośnie ostrzenia łańcuchów, bądź czym ostrzyć, to ten materiał troszeczkę Wam pomoże. Nie chcę za Was decydować, co dla Was będzie najlepszym rozwiązaniem, choć <clears throat> w sumie troszeczkę jeden element całkowicie został przeze mnie zjechany. Zapewne jest ktoś, kto tego używa, nauczył się i dobrze mu to służy, więc fajnie jakby się wypowiedział na ten temat, bo przyznam się szczerze, że ja nauczyć się wszystkiego można, ale z mojej perspektywy, jeśli to wpada w ręce i to ma pomagać komuś, kto nie umie, to wydaje mi się, że to więcej szkód narobi niż pomoże. To tak odnośnie tego FG4, to faktycznie może być problematyczne. A takie podstawowe narzędzia, powiedział taki średnie, pośrodku rozwiązanie chyba wypada najlepiej, to najdroższe. Dobre, ale do domu, no chyba że ktoś faktycznie jest w stanie utrzymać sobie tą piłę i raz, raz to przeostrzy, ale wydaje mi się, że w domu to by się lepiej sprawdzało, aniżeli w terenie. To jedno w terenie jak najbardziej, gdzie jeszcze możemy mieć to imadełko takie wbijane w klocek, żeby szybko sobie poratować. No minimalistyczne to jest dla osób, które jednak wiedzą, jak pilnować sobie tego kąta, żeby to ostrzenie faktycznie było <clears throat> jak najlepsze, jak najefektywniejsze, żeby znów móc pełną mocą, pełną efektywnością piły pracować. Nie wiem, fajnie by było, jakbyście w komentarzach podrzucili, co jeszcze ciekawego można by omówić, poruszyć, czy to z gadżetów Stihla, czy to z takiej, powiedzmy, praktyki użytkowania, konserwacji pił, kos. To są chyba takie najpopularniejsze sprzęty, w których mógłbym coś dodatkowo poopowiadać, naświetlić, pomóc w podjęciu decyzji. A na dzień dzisiejszy dziękuję i życzę miłego wieczoru.